Witajcie, moje drogie matsmerficzki, tu Wasz matwujek. A w tym odcinku powiemy sobie o prostych, a dokładniej o prostych prostopadłych i równoległych. Dowiecie się oprócz tego, jak wyglądają proste i równoległe i prostopadłe, to jak należy je konstruować przy użyciu odpowiednich przyrządów geometrycznych. Tak to się mówi? To chyba tak. Dobra, słuchajcie, czym jest prosta? Zacznijmy od tym, czym jest prosta. Prosta to jest taka linia, która jest nieograniczona z żadnej ze stron, czyli tutaj mamy prostą M. Prosta M, czyli jak widzicie, oznaczamy prostą literką, małą literką, bardzo ważne, polskiego alfabetu. Możemy nazwać prostą, słuchajcie, również od punktów, przez które ta prosta przechodzi, czyli tutaj na przykład przechodzi przez punkty A i B, więc moglibyśmy napisać, że to jest prosta AB. Nie ma znaczenia teoretycznie, czy napiszecie AB czy BA, natomiast podaje się, pisze się zazwyczaj względem, zgodnie z kolejnością alfabetyczną. No i teraz zobaczcie, ta prosta przechodzi przez te dwa punkty, ona się nie kończy i nie zaczyna w nim, w żadnym z tych punktów, ona po prostu przez nie przechodzi. No więc taka linia, która, słuchajcie, zaczyna się w jakimś punkcie i przechodzi przez jeszcze jakiś inny punkt, to jest moja półprosta. To jest półprosta, niech będzie na przykład CD. Tutaj już jest bardzo istotne, która literka jest pierwsza, bo jeżeli C jest pierwsze, to znaczy, że C jest początkiem naszej półprostej, no i dalej przechodzi ta nasza półprosta przez punkt D. Oczywiście to nie jest tak, że ona się kończy na punkcie D, tylko i wyłącznie ona przechodzi, bo ona jest nieskończona, nieograniczona z jednej ze stron. I to jest nasza półprosta CD. No i mamy jeszcze, słuchajcie, odcinek jakiś, odcinek E i F on. Zobaczcie, odcinek ma początek i ma koniec. I to jest odcinek EF. Czy napiszecie EF czy FE, tutaj też nie ma to znaczenia, ale zazwyczaj pisze się zgodnie z alfabetem. No i teraz zarówno odcinek, zobaczcie, półprosta jak prosta składają się z nieskończonej ilości punktów, bo nie możemy na tej prostej, półprostej czy odcinku zaznaczyć nieskończoną ilość odpowiednio punktów. Przejdźmy do tego, słuchajcie, teraz, czym jest prosta równoległa i prosta prostopadła. Jeżeli narysuję sobie, słuchajcie, prostą, jakąś prostą M i prostą, no właśnie, równoległą do niej, może ja to robię, słuchajcie, ja to zrobię bardzo sprytnie, ja zrobię coś takiego i ja sobie to zduplikuję. Uwaga, duplicate. Dzięki temu, że ja to zduplikowałem, zobaczcie, jak ja tego nie będę ruszał, to mam na 100% prostą, która jest jaka? Prostą, która jest równoległa. Wtedy nazwijmy sobie tą prostą jako N i ja mogę napisać, że M jest równoległe do równoległe, o, bardzo ciekawa historia, równoległe do N. Prosta M jest równoległa do prostej N. Jak to się robi konstrukcyjnie? Zaraz Wam to powiem. Natomiast jeżeli narysuję sobie prostą, która przechodzi, znaczy teoretycznie, no ona w końcu będzie przechodzić, aczkolwiek nie musi na rysunku, mogę narysować na rysunku taką prostą, pamiętajcie, ale jeżeli ja ją nie ograniczę z żadnej ze stron, to nie oznacza, że ona się tutaj, słuchajcie, kończy, tylko to jest prosta i możecie ją po prostu bez problemu sobie przedłużyć dalej. I to jest prosta, niech będzie A. I teraz zobaczcie, prosta A przecina prostą M pod kątem prostym i prostą N również przecina pod kątem prostym. Czyli możemy napisać, że prosta A jest, uwaga, prostopadła do prostej M i prosta A jest prostopadła również do prostej N. O. Jak to się robi konstrukcyjnie? Otóż właśnie. Otóż słuchajcie, mam przyrządy geometryczne. Swoją stroną matwujek również ma swoje przyrządy geometryczne, które są dostępne na stronie, ale słuchajcie, niestety jest ich ograniczona ilość, więc nie wiem, czy jeszcze w tym momencie są dostępne, czy nie są dostępne. Musicie ewentualnie sprawdzać i pytać. Otóż do narysowania prostej równoległej i prostej prostopadłej potrzebujemy przede wszystkim linijki i ekierki, czyli wystarczą nam dwa przyrządy. Ekierka, słuchajcie, ma to w sobie, że ona ma tutaj, słuchajcie, kąt prosty, zobaczcie. To jest kąt prosty i dzięki temu, dzięki ekierce będziemy w stanie znaleźć proste, które są prostopadłe. Natomiast linijka przyda nam się do przesuwania naszej ekierki. Zastanawiałem się, słuchajcie, jak zrobić coś konstrukcyjnie właśnie na filmiku, żeby Wam to pokazać, no bo przecież nie wezmę przyrządów i nie będę tego przesuwał, bo zupełnie inaczej by to musiało się odbywać. Musiałbym to rysować na kartce, a nie na iPadzie. Ale słuchajcie, wpadłem na rewelacyjny pomysł i teraz zobaczcie, jak my to zrobimy. Otóż to jest mój oczywiście trójkąt prostokątny. Tak wygląda ekierka i linijka, która jest prostokątem. Jedyny minus to jest taki, że jak ja będę za chwilę obracał tą linijkę, czy będę obracał moją ekierkę, to ona będzie mi się troszeczkę zmniejszała i powiększała, więc ta podziałka, która jest w tym momencie, już nie będzie taka dokładna, ale dla mnie podziałka teraz nie jest ważna, dla mnie tylko i wyłącznie jest to, żeby mieć kąt prosty, co mi zapewnia o to właśnie i to, żeby mieć coś, co mi poprzesuwa moją ekierkę. No więc słuchajcie, do dzieła. Zobaczcie, mam, słuchajcie, linię, mam prostą. Mam prostą A. Albo niech będzie tak, jak było tam, będziecie lepiej pamiętali. Mamy prostą M. I teraz słuchajcie, ja chcę narysować prostą, prostopadłą do prostej M. I do tego użyję, słuchajcie sobie, ekierki. Biorę ekierkę, no bo przecież w ekierce mam kąt prosty. Biorę ekierkę.
Muszę ją zrobić, słuchajcie, o widzicie, niestety tu robię resize, bo dzięki temu wtedy mogę ją obracać, widzicie? No i teraz zobaczcie, ja muszę ją tak obrócić, żeby ta linia, o, żeby ten bok, ten krótszy czy dłuższy, to już nie ma najmniejszego znaczenia, wierzcie mi. Ważne, żeby jedna z przyprostokątnych, czyli jeden z boków, tam gdzie jest kąt prosty, pokryć, słuchajcie, z moją linią. Zobaczcie, musi być dokładnie idealnie, musi się pokrywać. O. No myślę, że jeszcze tu dałoby się zrobić troszeczkę ładniej. Uwaga. O. Myślę, że tak. Zobaczcie. I w tym momencie Wy tak przykładacie, to wymaga naprawdę zdolności manualnych, ale ja zawsze mówię, że geometria uczy Was właśnie umiejętności manualnych, czyli żebyście paluszkami sobie tam radzili w życiu, a po drugie uczy bardzo dokładności, bo tutaj bardzo ważne jest to, żebyście robili to po prostu dokładnie. Biorę teraz w takim razie ołóweczek, uwaga, biorę ołóweczek i rysuję linię wzdłuż mojej, słuchajcie, ekierki, wzdłuż tego drugiego boku. Oczywiście, oczywiście Wy doprowadzicie ją, zobaczcie, tą linię tylko i wyłącznie do tego momentu maksymalnie. Widzicie tą moją niebieską linię? Na pewno widzicie. No bo nie macie dłużej, jakby nie możecie iść dalej, wybiegać poza prostą, no bo zrobicie krzywą linię, a chodzi o to, żeby była prosta linia, więc wy rysujecie do tego momentu, co ja tutaj narysowałem. Zabieracie z powrotem tą ekierkę, słuchajcie, i przykładacie sobie i wtedy dorysowujecie dalszą część. Natomiast ja tutaj będę miał ciężko przesunąć wtedy tą ekierkę, więc ja po prostu, słuchajcie, o, mam. I słuchajcie, to jest moja prosta prostopadła. Widzicie? To jest prosta prostopadła, czyli nazwijmy ją to prostą A. I ja mogę powiedzieć, że prosta A jest prostopadła do prostej M. Jak teraz, słuchajcie, stworzyć prostą równoległą? Jak stworzyć prostą równoległą? Słuchajcie, nie, ja nie stworzyłem sobie dwa razy tego samego, ale lipa kaszana straszna. Dobra, ja sobie to skopiuję. Copy page i zrobimy sobie teraz na nowej stronie, słuchajcie. Paste page. I teraz tak. Co ja wymazuję? Wymażę sobie to, wymażę sobie tą linię i wymażę sobie to. O, nie, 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 bez przesady. O, dobra. Odzyskam dzięki temu, słuchajcie, moją <laughs> piękną ekierkę, którą sobie tutaj przerzucę. I teraz, słuchajcie, tworzę prostą, jaką stworzyliśmy sobie prostą prostopadłą, tak? Bo do prosta prostopadła tworzy się dużo łatwiej, bo do prostej prostopadłej potrzebujecie tylko i wyłącznie ekierki. Dużo trudniej jest z prostą równoległą, bo żeby stworzyć prostą równoległą, słuchajcie, to musimy mieć ekierkę i linijkę. I teraz po kolei, jak my to będziemy robić. Jak mam tą prostą, biorę sobie, słuchajcie, ekierkę.
Kichnąłeś? Nie wytrzymałeś, tylko kichnąłeś na wizji. Wszyscy mówią Ci, Nati, na zdrowie. <laughs> Zdrówko. Biorę sobie, <laughs> słuchajcie, ekierkę. Biorę sobie ekierkę i ja, słuchajcie, ją przykładam tutaj. Uwaga, teraz ją przykładam, o zobaczcie. Ma być idealnie mi się tu pokryć. Ten dłuższy bok, wydaje mi się, jak zrobimy, to będzie lepiej, jak ja pokryję. Uwaga, ja jestem sprytny, więc jakby ja sobie będę ją rozszerzał, tak żeby mi się pokryło. Nie muszę tutaj przesuwać tego. Albo i muszę, albo i nie muszę, albo i nie muszę, czy muszę? Dobra, czy macie wrażenie... Kurczę, no czekajcie. Może jednak zrobię tak. Ajajaj. To nie jest łatwe, słuchajcie. Nawet jak ma się ekierkę, to nie jest łatwe. O, czekajcie. Dobra. Przestałem oddychać na chwilę. Uff, myślałem, że się uduszę. I teraz, słuchajcie, robię tak. Biorę sobie linijkę teraz z kolei. Jak już przyłożyłem idealnie, to biorę teraz linijkę. Biorę linijkę. O. I teraz muszę linijkę odwrócić. Tak, żeby dosunąć ją tutaj, słuchajcie. O. Bo to będzie linijka, będzie moją, że tak powiem, o, ostoją. Zobaczcie, dosuwam tu. O. I to jest moja, słuchajcie, linijka, czyli przykładam linijkę do tej ekierki i teraz tą ekierką, słuchajcie, mogę jeździć góra-dół. No i słuchajcie, mogę stworzyć nieskończoną ilość prostych równoległych. Ja Wam to już pokażę, poczekajcie. Teraz pewnie będzie troszkę problem, bo ja żeby to przesunąć, to nie będę przesuwał z tymi punktami, więc wybaczcie, przesunie mi się <laughs> tylko ekierka bez miarki, ale nie wnikajmy. I tak, słuchajcie, chciałem tą miarkę, bo tak myślałem, że ładnie wygląda. Mało praktyczne jak to wiele takie rzeczy jak się ten, ale zobaczcie, co ja mogę tu robić. Ja mogę sobie przesuwać tutaj i każdą linię, którą tu narysuję, zobaczcie, każdą linię, którą tutaj narysuję od tej ekierki będzie linią, która będzie równoległa do mojej prostej, tak? Cyk, cyk. Ja tylko, widzicie, ja już tutaj nie obracam tego w żaden sposób, tylko mogę sobie tu przesuwać, więc zobaczcie, przesunę sobie tu do góry, pyk i rysuję sobie jakąś linię. Proszę bardzo, rysuję sobie linię. O, pokrywa się pięknie, idealnie. Dobra, świetnie. No to biorę sobie dalej tą ekierkę, przejeżdżam się tutaj, słuchajcie, i patrzcie, co ja robię. I robię kolejną linię. Proszę bardzo, mam kolejną piękną linię, kolejną, która jest równoległa do tej, która była wcześniej. Proszę bardzo, cyk. Ej, no tutaj zobaczcie, zjeżdżam sobie równie dobrze w dół. Proszę bardzo. I mogę tak naprawdę, jeżeli byście mieli powiedziane, że macie poprowadzić prostą równoległą do danej prostej i przechodzącą przez jakiś punkt, zobaczcie, a tu mam punkt na przykład A i macie poprowadzić prostą równoległą przechodzącą przez punkt A, więc jak już wszystko to skonstruowaliście, żebyście mogli teraz przejeżdżać sobie tą ekierką, słuchajcie, to proszę bardzo, ja sobie przejeżdżam tak, żeby poprowadzić idealnie przez punkt A prostą równoległą, proszę bardzo. Mam prostą równoległą przechodzącą przez punkt A. Zabieram teraz, proszę bardzo, przyrządy i mam, zobaczcie, prostą równoległą poprowadzoną przez punkt A, która jest równoległa do prostej, która była podana na początku, czyli prosta N. Tak, tu mam na przykład prostą A, tu mam prostą B i to będzie moja czerwona prosta C. Co ja mogę powiedzieć, słuchajcie, o tych prostych? Każda z tych prostych jest równoległa do siebie, czyli N jest równoległe do A, A jest równoległe do B, B jest równoległe do C. W ogóle wszystkie są względem siebie po prostu równoległe. No więc tak konstrukcyjnie tworzy się proste prostopadłe i proste równoległe. Może jeszcze tylko słowa dwa na koniec, słuchajcie, jeżeli chodzi o odcinki, bo dużo osób ma z tym problem. To znaczy, jeżeli ja na przykład narysuję odcinek taki i odcinek, słuchajcie, taki, to teraz pytanie, czy to są odcinki prostopadłe, czy równoległe, czy może w ogóle ani prostopadłe, ani równoległe. Tu jest AB, a tu jest CD. Więc aby to, słuchajcie, sprawdzić, to ja biorę sobie, słuchajcie, ekierkę. No zobaczcie, jak ja szybko stworzyłem ekierkę, widzicie? Więc mam tą ekierkę. Ekierka jest zawsze, służy do sprawdzenia, czy mamy kąt prosty. No więc słuchajcie, przykładam sobie tutaj moją ekierkę, przykładam sobie tutaj i teraz patrzę, czy te odcinki są prostopadłe. No jak widzicie, tutaj pewnie powinien troszeczkę, o, dobra, o, teraz dobra, teraz idealnie się pokrywa. No słuchajcie, jak widać nie są. Starałem się, żeby były prostopadłe, jak mamy się przyznać, natomiast jak widzicie, one nie są prostopadłe. No ale załóżmy sobie, że teraz narysuję może troszeczkę ten odcinek inaczej. O, narysuję go bardziej o tak. Teraz wydaje mi się, o tu będzie D. Teraz sprawdźmy w takim razie, czy teraz są prostopadłe. Zobaczcie. No rany boskie, dalej nie są, no. Słuchajcie, czekajcie. Muszę, bo chcę Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Znaczy i tak Wam powiem. O. No patrz, no. O. No to teraz chyba jest. Widzicie? Ewidentnie tutaj mamy kąt prosty, prawda? Czyli możemy powiedzieć, że odcinek AB i odcinek CD są względem siebie prostopadłe. Do czego zmierzam? Chodzi o to, że te odcinki nie muszą mieć wspólnego wierzchołka, te odcinki nie muszą się przecinać, aby powiedzieć, że one są prostopadłe. Te odcinki są, słuchajcie, prostopadłe, jak leżą na prostych, które są względem siebie prostopadłe. Wtedy mówimy, że odcinki są prostopadłe, widzicie? Ponieważ tutaj mamy kąt prosty, czyli te odcinki leżą na prostych, na prostych prostopadłych, więc możemy powiedzieć, że te odcinki są względem siebie prostopadłe. No więc tak sprawdzamy prostopadłość właśnie odcinków. Jeżeli chodzi o to, czy są równoległe, to tak jak Wam powiedziałem, przykładamy sobie ekierkę, dokładamy linijkę i jeździmy ekierką góra i dół. Tak właśnie konstruuje się proste równoległe i proste prostopadłe. Tak właśnie sprawdza się, czy one są prostopadłe, czy równoległe. Jeżeli będzie problem z zapamiętaniem, jakie to są proste prostopadłe i proste równoległe, to jeszcze mogę Wam to na koniec zobrazować w ten sposób, że jak jedziecie, słuchajcie, samochodem w jedną stronę, zobaczcie, tutaj mamy pasy, tu mamy w jedną stronę samochodzik, tutaj w drugą stronę samochodzik, to zobaczcie w sumie, czy to jest autostrada i te samochody jadą obok siebie, czy są to ruch jest jednokierunkowy i w dwie strony, to zobaczcie, to są linie, które są równoległe. Czyli my jeździmy równolegle, tak? Czyli zobaczcie, tak naprawdę równolegle oznacza, że odległość pomiędzy nimi jest cały czas taka sama, tak? To jest równoległe, o, widzicie? Równoległe. Natomiast prostopadłe to mamy skrzyżowanie, tak? Jak skrzyżowanie, jak dojeżdża nam tutaj z jednej strony całkowicie z boku ulica, to to będzie, słuchajcie, prostopadła, zobaczcie. Cyk, cyk. No i tutaj na przykład leci sobie
No to na logikę prosto pada, na ulicę, nie? Prosto pada.
prostopada. Bardzo się cieszę, że Ty to rozumiesz, ale ja ostatnio tłumaczyłem przez pół godziny, co znaczy proste, prostopadłe i równoległe
No ale to wiesz, zapamiętać regułkę to ciężko, ale tak jak pomyślał na logikę, że równo leżą, no to równo leżą.
a prostopadle, czyli
Leżą równo, no to jak byś pomyślał, gdyby ktoś ci powiedział, że leżą równo? No to byś pomyślał, że tak leżą równo.
no, ja bym tak pomyślał. Okej, nie wszyscy logicznie myślą. <laughs> No, ale masz rację, dokładnie tak, leżą równo, czyli w tej samej odległości po prostu. Tutaj mamy prostopadłe, te są równoległe, tak mamy <laughs> prostopadłe, słuchajcie. Ja jeszcze muszę narysować samochodzik, żeby nie było. Uwaga, ale one się zderzą. Nie, one się nie zderzą, bo one jadą w tą stronę. <laughs> A ten po prostu już przejechał skrzyżowanie. A, widzicie? No.
A ten może w prawo skręca.
Kierunkowskazu nie włączył.
A skąd wiesz? Nie narysowałeś kierunkowskazu.
Nie narysowałem kierunkowskazu. No słuchajcie, można się pobawić w to rysowanie. Jest bardzo fajne i bardzo przyjemne. Matma w ogóle jest bardzo fajna. Mam nadzieję, że Wy jesteście również tego zdania, co ja. A jak nie jesteście, to mam nadzieję, że Was do tego przekonam. Jesteście dopiero w piątej klasie, więc cała przygoda z matematyką jeszcze przed Wami. No, a na poziomie piątej klasy pewne rzeczy już myślę, że ogarniacie, pewnie już się do niektórych tematów zraziliście. My mówimy sobie...
Na poziomie piątej klasy to to jest super zabawa, nie matematyka.
Tak mówisz, no właśnie. No i właśnie tak to zakończmy. Słuchajcie, matma to jest super zabawa. No, tutaj uczycie się podstaw w tej klasie i to jest, słuchajcie, najważniejsze, że to są rzeczy, które po prostu musicie wiedzieć, bo Wam się to w życiu przyda. Prawda, Nati?
Z piątej klasy tak.
No właśnie o tym mówię. Przecież musicie wiedzieć, co znaczy równolegle czy prostopadle, tak? Ktoś pójdziecie na prawo jazdy, słuchajcie, będziecie zdawać prawo jazdy a propos, słuchajcie, skrzyżowania i powie wam instruktor, proszę zaparkować prostopadle. I co wy zrobicie?
Dokładnie wiedziałem.
A wy równolegle. Albo w ogóle po skosie. I co?
I 3000.
I 3000 poszło w las, bo trzeba egzamin poprawkowy wykupić. No i wiecie, no i właśnie. No więc takie rzeczy musicie oczywiście wiedzieć. Kolejne odcinki z figur geometrycznych przed nami. Słuchajcie, kolejne będą kąty, które są również bardzo istotne. Trzymajcie się smerfastycznie, numerycznie. Żegna się z Wami Wasz Matwujeczek. Na razie, pa pa.
Czekaj, jeszcze jedną chcę rzecz powiedzieć, która mnie rozbawiła.
Dawaj!
Babcia napisała mi, nie wiem, <laughs> pewnie nikogo nie rozbawi, ciebie też nie, ale do zobaczenia napisała.
Nie, wszyscy się pewnie pożegnali. No dawaj. Razem. Osobno. <laughs> Dawaj, no.
Czekaj! A ja pisałem do robaczenia.
Do robaczenia. <laughs>
No to jak u psów jest, nie?
Do odrobaczenia. <laughs>
Do robaczenia. No nie, właśnie nie od, tylko do robaczenia.
Do robaczenia, okej. No.
Nie trafiłem w literkę.
<laughs> Czasami bywa. Ja jak komuś odpisywałem, to pewnie zorientował się, że ja bardzo często nie trafiam w literki. To znaczy, ja mam wrażenie, że iPhone się ze mną droczy. Ja na przykład klikam mu A, on daje S na przykład.
No.
I ja jestem prawie...
Czasami 5 razy pod rząd nie mogę trafić i Q dawać, no.
Tak! Tak! Dokładnie, ja nawet się zastanawiam, czy coś z moim, czy ze mną jest coś nie tak, ale ja mam wrażenie, że klikam naprawdę bardzo często w S, a on mi pokazuje A albo D. I ja nie wiem, co jest grane. Ale widzę, że to nie tylko u mnie. Jeżeli wy tak też macie, to napiszcie, bo jestem bardzo ciekawy. My zrobimy jakąś ankietę, my zgłosimy to do Apple po prostu napiszemy, że oni po prostu z nami się droczą, albo nie wiem, o co chodzi. No, to tyle w tym odcinku. Pa!